Cała.
A, a, a.
Piękna.
Dobra, stawiam przodem, to tutaj dajemy małego.
Lulo.
I co będzie z tym małym walcem?
To będzie
Nie wiem.
Jeszcze nie wiesz?
tutaj.
Musisz wymyślić.
Mama, wiesz, gdzie będą takie dwa?
Dużo. Ojej.
Takie dwa. Będzie łasik, kompako.
Tu
Będzie łasik. Teraz łasik.
Mama, jestem z siebie dumna.
Mamo, teraz.
Tyle już zbudowałam.
Teraz moje.
Ej, zaczekaj.
Mama, ja ty noszę. No, teraz ja cię noszę.
O, to masz jeszcze dużo do budowania, nie?
Co?
Kurczę, nie widzę coś z tyłu.
No, rób dalej.
Chyba, że tu jest.
Okej, tylko muszę potru, podwójny dach i już.
Nie. Muszę się temu...
Będę budował coś innego.
O, o. Aha, ten mamy duży.
No i co, fajne?
No, fajny klocki.
Fajne, fajne.
Takie inne, co?
Fajnie. A teraz jakoś?
No. I teraz zrobiłam
A da się wszystko zrobić. Nada.